A guten Erev Shabbos. W parszy tego tygodnia, w parszy Behar, czytamy o dwóch rodzajach ofiar. To znaczy, wiemy, że w świątyni były składane różne rodzaje ofiar. Niektóre ze zwierząt, niektóre z mąki, niektóre z innych rzeczy. Pierwszym przykładem, o którym parsza mówi, jest Korban Oimer. To znaczy, że po święcie Pesach, Lemacharat, jak jest napisane, musimy złożyć Korban Oimer, czyli korban zrobiony nie z pszenicy, tylko z żyta, czy z jęczmienia, nie pamiętam, które tłumaczenie po polsku jest dobre. Jest to po prostu jedzenie zwierzęce, to co zwierzęta jedzą zazwyczaj. Natomiast druga ofiara to jest szte lechem, czyli bochenki chleba zrobione z pszenicy, które są składane w Szawuos. I ciekawa rzecz ma związek z tymi dwoma ofiarami, to znaczy, że co do zasady mamy Isur Chodosz, to znaczy wszelkie zboże, które wyrosło po Pesach, nie wolno go jeść, aż nie złożymy ofiary Omer. I lechatchila, z założenia, jakakolwiek ofiara, która będzie przyniesiona ze zboża aż do Szawuot, do przyniesienia szte lechem, czyli tych dwóch chlebów, będzie niedobra, niezdatna. Ale jeżeli stało się to między Oimer a Szawuos, to b'diavad po fakcie jest w porządku. Jest na ten temat wiele wyjaśnień według halachy, ale Rebbe oferuje tutaj wyjaśnienie według po prostu wewnętrznej interpretacji, według Hasidutu. To znaczy, Korban Oimer reprezentuje ofiarę złożoną z naszej duszy zwierzęcej. To znaczy wiemy, jak jest napisane w Tani, Alter Rebbe pisze, że kol adam, każdy człowiek, hen tzadik, hen rasza, nieważne czy sprawiedliwy, czy niegodziwy, ma sztej nefaszos, dwie dusze, shem sztej neszamos, które są dwoma duszami, czyli jedną duszę zwierzęcą, tą, która odpowiada za wszystkie nasze życiowe procesy, jedzenie, spanie i tak dalej, te sprawy doczesne, i drugą ze strony Hashem, czyli nierozłączalną cząstkę Hashem w nas, czyli duszę boską. Korban Oimer, czyli ofiara złożona z pokarmu zwierzęcego, reprezentuje zbliżenie do Hashem naszej duszy zwierzęcej, no bo wiemy, że korban, czyli ofiara jest, po hebrajsku jest podobna do słowa kiruw, czyli zbliżanie się. To znaczy służba Hashem przybliża nas do niego. Pierwszym etapem zawsze musi być zbliżenie naszych samych siebie, naszych doczesnych spraw. I z tego powodu ofiara, która będzie przyniesiona po Korban Oimer, po zbliżeniu naszej duszy zwierzęcej, po fakcie będzie w porządku. Dlaczego? Że już zbliżyłem się tak jakby do Hashem i to prawda, wciąż niezbędne jest złożenie ofiary, zbliżenie się naszej duszy boskiej, to znaczy oddanie tych spraw Hashem. Niemniej po fakcie będzie to w porządku.
I właśnie dlatego Rebe tłumaczy, że Korban Oimer jest tym jakby pierwszym czynnikiem, który jest niezbędny i bez niego nie można. I stąd płynie do nas lekcja, abyśmy zawsze o tym pamiętali, że im więcej dajemy Haszem możliwości wejścia w nasze życie, tym wyższe i bliższe niemu ono się staje, oby tak było u nas. Good Shabbos.